Witam, z tej strony Manaick, ze mną jest Crizu.
Witam bardzo serdecznie.
A tak, dla odmiany będziemy dzisiaj symulować finał sobotni Ligi Mistrzów, czyli...
Borussia i Bayern.
Tak, Crizu Borussia, ja Bayern.
<laughs>
Dodatkowo to nagranie będzie związane z konkursem, jaki tam widziałem na stronie C D Action, ale to już szczegóły będziecie mieli jakby w opisie.
Nie rób konkurencji.
Tak, nie robimy to, robimy to zdecydowanie dla kasy, nie?
Tak.
Mojej kasy.
Nie.
<laughs>
No jeśli się twoją kasą będziesz dzielił, to może być twoja, tak będę była w mojej kieszeni.
Jeżeli chodzi o ustawienia, to ustawiamy standardowe ustawienia match day, czyli teoretycznie takie, jakie są na obecną chwilę.
Mhm.
Tyle, na ile jesteśmy w stanie to zrobić. Niestety pewnie będą trochę inne ustawienia w sobotę. No ale to zawsze jest tajemnicą do...
No, dokładnie. Klopa i tego drugiego.
Tak, w zasadzie w stu procentach dopiero jak wyjdą będziemy wiedzieli, że coś jest.
<laughs>
U mnie jacy ludzie są, to widzicie. Trochę Mandzukic na ataku, niech będzie.
Kimkolwiek jest, nie?
Tak, ale ważne, że jest Robben, jest Ribery, Schweinsteiger, o tak. I tyle chyba. Reszty nie ma.
No, u mnie niestety musiałem się Götzego pozbyć, no bo niestety w finale grał nie będzie, więc żeby symulacja była jak najbardziej zgodna z yy, realiami, to niestety Götze na boisku się nie pojawi.
No i Piszczek. Nie jest, nie jest Piszczek, cholera.
Piszczek, ale Piszczek będzie grał.
Cholera.
Chciałbyś, żeby go nie było?
No to jest problem.
Dobra, to zaczynamy.
No to idziemy na atak, tak.
Jadziem paniem Zielonka.
Wow, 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 wow. Ty brutalu. Ty faularzu.
Sędzia Kalusz. Sędzia drukarz. Kurde.
<laughs>
Kurde. A ten mur to giganci, nie?
No.
Nie, nie zdążyłem podskoczyć, tak groźnie wyszło.
Nice. Ja myślę, żeby nie było widać różnicy, czy podskoczyłeś, czy nie. Aj, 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 zamieszanie w polu karnym. Bayern od początku ciśnie.
Byle to Borussia od początku strzelała.
No. Byle Borussia na końcu wygrała, tak? No to tam...
O, ale to odbił. Aj, za daleko.
Mm. Aj, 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 nie podał. Ale ciśniemy, ciśniemy. Nie dajemy się.
Jeb.
Je.
I proszę Państwa, Bayern, początek, tak.
No ale to się zaczęło od tego, co, co w tej grze jest najbardziej wkurzające, że wpadają na siebie zawodnicy i <laughs> Matko Boska,
Tak. Ale dobitka, dobitka.
ten powracający zawsze musi tam dograć przeciwnikowi, bo to jest...
Tak, ale patrz, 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 ty tam się ustaw, tam się ustaw. O, dobrze, dobrze strzeliłeś. <laughs>
Wca-, wcale nie jestem zły sprzedany, nie?
Nie, no w ogóle.
O matko jedyna.
Bayern nie poprzestaje. Trzeba od, od początku zacząć ostro atakować. Ej, no to faul był. <laughs>
Niemiecki blitzkrieg.
Tak, Blitzkrieg.
Naprawdę ucieszyłbym się, gdyby te podania szły tam, gdzie bym chciał.
Ojej, przepuścił piłkę, zgubił, nie opanował jej, co za fama, famajda. Ciamajda fajtłapa. <laughs> No.
Co tym razem zrobiłem, pytam się.
Złapałeś mnie na spalonym, jak mogłeś? <laughs> Już myślałem, że ci zostawi tą piłkę. Ty pewnie też na to liczyłeś.
No na to liczyłem, bo mam, mam nadzieję, że w tym meczu będą błędy po obu stronach, yy, a nie tylko komputer będzie mi jakieś świństwa robił.
Aj! To to strzelał tak daleka.
Świński łeb może?
Możliwe. Mm.
No. No tak jakbyście się nie zorientowali, to, to tam to pierwsze podanie to było do góry. A to, a to, że u was wyglądało, że to do przodu, no to znaczy, że się nie znacie.
No było. Nie, to, to jest kwestia renderowania, nie błędów YouTube'a.
To to, że jak chcę podać do góry, a FIFA podaje do, do przodu?
Nie, że oni będą to widzieli.
Aha. No tak, to, to jest wina wszystkiego, tylko nie FIFA. <laughs> No.
No. A sędzia cię okiwał.
Wca-, wcale to nie jest drukarz, wcale. A jak zasymulujemy nawet idealnie to, że ten, że sędzia jest sprzedany, to co?
No i jej, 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 jej. Wow. Nie było faulu. <laughs> Sędzia jest sprzedany.
Od wszystkich wziął pieniądze i, i,
<laughs> Teraz ja nie wiem, kogo kantować.
i kantuje wszystkich.
No i nie strzeliłem. A było blisko, było blisko, była chwila napięcia, żadnego komentarza z naszej strony, żadnych słów. Cóż to było, cóż to było?
W końcu figa, finał, figał.
Figał.
<laughs> Finał Ligi Mistrzów, nie?
Widzę, że ci się udzielał moje łączenie słów.
Ta presja.
Aj.
Nie.
Mój się sam sfaulował. Ajajaj, co ja zrobiłem? Ajajaj, co ty zrobiłeś? Mm. Aj. Ale zacznij też atakować.
Nie wiem, czuję, czuję, czuję się tak, jakbym w ogóle kontroli nad nimi miał. Oni tylko stoją i piłka się od nich odbija.
No, dla, bo dlatego to jest symulacja, nie? To wiesz.
No, tutaj na przykład.
Mm.
Chryste, panie.
Idziemy, Miller, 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 Miller. Nie wiem, co zrobić. To strzela? Strzelę, tak!
O Boże.
Mandzukic! Mandzukic nawet. To ten, no. Mandzi.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie, dokładnie ten sam.
No. dwa zero, to to cztery zero mówiłeś? Tak, bo Chris...
Tak, to jest całkiem, po tym podaniu już widzę, że to jest całkiem prawdopodobne, że będzie cztery zero.
Crizu na początku mówił, czy jak będzie wynik cztery zero, to też rzucamy. No to mój komentarz. No, półfinały pokazały, że takie wyniki też mogą być na tym szczeblu.
No co on robi? Boże! Nie wiem, jak graliśmy mecz wcześniej, to oni się jakoś ruszali jeszcze. A teraz to widzę, nie wiem, pada, padaka ich złapała.
No, trochę. No, zmęczeni są, jeszcze w końcu można grać. Aj. No, ogarnął, ogarnął, co się dzieje. Że chcę mu tutaj zrobić kuku. Dla odmiany.
Aha.
Uuuu.
Żeby, żeby bez wątpliwości, żeby nie było wątpliwości, to do Błaszczykowskiego, ale poszło do lewego, no bo...
No bo on ma strzelać. Maszykowski tylko Rosji. Aj. Ty, Paularzu. A, nie, to przerwa. No, chyba troszkę, troszkę gorzej ci idzie. Trochę więcej piłki mam jakby tak.
Chyba nie chcę, żeby Borussia wygrała.
Ja bym chciał, żeby twórcy E A zginęli. To się wytnie, nie?
Zależy, ile za to chcesz zapłacić. <laughs> Ciśnij, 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 tak.
No czemu mnie...
Aha. Co to za ściny dziwne? Lol. Czyżby antywirus? Bo on może coś takiego kombinować. Świnia jedna. Oż ty. Gdzie mi tu próbujesz za plecy? No ła, za późno. No skubany. Powinien to wybijać na rzut rożny. Uhu. Aj, no i czy, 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 czy będzie, czy będzie? Nie ma! Nie ma, jest kurde!
A tam przypadkiem wcisnąłem loba i dlatego on tak strzelał goślawo.
No, mu jeszcze przejął obrońca chyba, nie?
Mhm.
Aj, Lewandowski, Lewandowski, Bruno, czyli druga połowa odwrócenia sytuacji, czyżby?
Oby.
Zobaczymy, zobaczymy.
Jeszcze lewy tak naprawdę musi strzelić dwie, przynajmniej dwie bramki, żeby króla strzelców Ligi Mistrzów zdobyć. Bo niestety Cristiano ma dwanaście bramek, a lewy tylko dziesięć.
Wow!
Za lekko.
No.
Oj, będzie gol! <laughs> Jest!
Ja nie mogę!
Jest! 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 Jest!
Co on zrobił? <laughs> Co ten bramkarz zrobił?
No moje tak, moje replay się przewija pewnie.
<laughs> Odruch.
To właśnie. No.
Już spalony. A do niego chciałem rzucać, cholera.
Ja byłem pod wielkim wrażeniem, gdzie byli moi obrońcy.
No tu, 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 tu.
Czyli wszędzie, nie, tam gdzie nie trzeba.
<laughs> Nie no, dwóch próbowało zablokować rzutkę.
Ale to był, to nie byli obrońcy.
Nie?
Jeden to był Błaszczykowski, a drugi to był Piszczek.
A myślałem, że napastnicy.
Chyba twoi.
No to pisze, kto jest.
No dobra, no ale mi chodziło bardziej o środkowych.
<laughs>
<laughs>
Na środku byli pewnie. No, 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 Lewandowski, Lewandowski.
A, skasztaniłem.
Lewandowski zrąbał.
Ty, ty, ty ten sam mecz grasz co ja? Gdzie tam Lewandowskiego widziałeś?
To nie był Lewandowski?
Nie, to był Royce.
Ale nie zwróciłem uwagi. Nie, bo na, na tej pozycji to powinien być Lewandowski, dlatego zrąbałeś.
No.
No, dwa dwa.
Dlaczego mnie to w dupę zmienia w obrońców, kurna, którzy nie w ogóle nie mają nic wpływu na to, co tam się dzieje?
Prawie. Nie wiem, dlaczego cię to tak zmienia. Może dlatego, że to jest FIFA. Mm. Aj, prawie, prawie.
O Boże.
Prawie. Aj, aj, aj.
Uuu. Uuu, uuu. Widzisz, proszę bardzo, kurna.
Prawie, a cię uratował teraz.
No bo gdyby nie ten bramkarz, to żeby tutaj było, nie wiem, chyba siedem zero. Bo przecież...
O, lol.
No ale spoko, źle przyjął. Przecież obrońcy tam nic nie robią.
To znaczy, no gdyby nie było bramkarza, to rzeczywiście mogłoby być tyle. Aj, nie tu. Mm. No i kartka, kartka. Było faulować, było, nie było.
Dlaczego ta gra musi mnie tak denerwować?
Bo faulujesz.
Żądać pieniędzy za tę grę to trzeba być naprawdę bezczelnym.
Okej. Okej.
<laughs> O Boże. No mógł się spokojnie podać po linii, ale to... Żeby doszło, no ale to... Ja tu walczę z komputerem tylko o zmianę, żeby być zawodnikiem przy tobie mniej więcej. Bo on mnie, on mnie wywala gdzieś, jak jesteśmy na dolnym skrzydle, to on mnie wywala gdzieś w środek zmianą.
No wiem, znam to przecież.
Hmm, proszę.
Ajajajaj.
No tak, przecież tutaj na środku jeszcze stoi Gundogan, to przecież do niego nie można podać, trzeba podać do Lewandowskiego, który nie ma prawa przejąć tej piłki. No.
Nie zdążyłem podać. No nie podawaj, podawaj, nie. Jeszcze sfaulował cię, no co za świnia.
O, no.
No, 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 ściny.
W porządku. Jeszcze niech mi później przy karnym na przykład będzie ścinał i będzie...
Ty, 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 nie licz na karne, ja strzelę jeszcze.
Ale nie chodzi o karne, tylko o karnego na przykład mi sędzia podyktuje za twój brutalny faul. Znaczy grasz S S mańską machiną, to wy nie możecie grać fair play, tylko musicie faulować.
Mm. Nie zdałem się wybić. O, o, o. Dobrze.
Coś mi kurw z tymi zmianami naprawdę, no,
Mm, za mało tego nie było. Znaczy, może i nie za mało, ale ustawieni byli tak, że... Aj.
chyba pora zmienić pada, bo cóż, tu już jest od guzika zależy. Tak mi się wydaje.
Aha, faul tam był. Czekajcie. Mm. Ajajaj.
Żeby nie było wątpliwości, to było podanie górą na dojście.
No i no, poszło górą. Tylko nie wiem na co poszło, tak szczerze mówiąc.
No rzecz.
Aj. Teraz to naprawdę już może nie działać.
I tu wielkiej różnicy nie będzie. To jest koniec meczu?
No. dwa dwa, dogrywka.
Nie.
Ale to standardowa dogrywka.
Mhm. Niestety.
Ale jakieś zmiany by się przydało zrobić przynajmniej jednego. Nie. Zobaczmy. Kto tam? Ribery zmęczony. Ribery'ego nie będziemy zdejmować. Robben Schweinsteiger, cały środek pola zmęczony. Hmm, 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 hmm. Gomeza może wstawimy za Millera. No i Schweinsteigera by się przydało zmienić. Pum, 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 pum. No, zostało, dobra.
Jak tu się sprawdza, kto ma żółtą kartkę? A, ten ma, dobra. <laughs> Samo, samo widać.
Strasznie trudno jest to sprawdzić.
Tak. <laughs> To w takim razie jedziemy.
Hmm.
Standardowa dogrywka.
Klasyczna dogrywka.
Z, przyzwycz- z przyzwyczajenia chciałeś wcisnąć złotą bramkę.
No raczej, raczej. Jednak to zawsze więcej emocji jest przy złotej bramce.
No.
I gdzie się jeszcze na mnie przewróciłeś?
Zwrot. Z, zwrotni normalnie jak lokomotywa.
A to co to Moskwa? No!
Czerwoną bym się przytulił za ten ryj. <laughs> Ribery w końcu.
Nie, nie dam ci kartki, nie dam, nie odpoczniesz, będziesz grać. Ajajaj.
Znowu walka ze zmianami.
Mm.
Ajajaj, nie zdążyłem strzelić.
O, żem to skasztanił.
Kaszanił.
A, chciałem tak na szybko rozegrać, no to się okazało, że moi oczywiście do autu się nie, nie kwapili.
No i zrąbałem to. Oleż ja to zrąbałem.
Pff, odrobinę mocniej, no. To ile miałem? Dwóch pasków nie da się naciągnąć. No.
Da się. Tylko nie naraz.
Właśnie.
I idziemy dalej. Mm. Nie, to miał zrobić. Prawie, prawie. Dobry pomysł.
Aż na, na replay zasłużyliśmy. Z lewym.
No. Ajajaj. Po obrońcy? Czy obok strzelił? Obok strzelił. <laughs> Nie mam pytań.
Co tam się działo?
Chyba koniec połowy.
Koniec połowy?
No teraz będą bardzo krótkie połowy przecież. Ale zacięta walka, chociaż troszkę więcej strzelam chyba.
Mm, to ociupinkę.
<laughs> No to ty więcej przyjmujesz. No to ciśniemy. Cześć. Mm. Ej, no jak ty to przyjąłeś jeszcze?
A, żem zwalił to.
No. Ale nie bardziej niż ja tamtą akcję, cholera, w poprzedniej połowie. No w poprzedniej czwartej połowie.
Bez komentarza.
Wrzutka? Czy strzał?
Tak, wrzutka.
No to powiem ci, że czuję się...
Mm, jeszcze mi cel nie mógł to zrobić.
Nie wiem, czemu kurwa Bender tam na tej pozycji był akurat.
Też nie wiem. Mm. Aj. W nogi. No, kartka jak najbardziej. Ty, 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 nie.
Nie, nie będzie kartki. No, to, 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 no naprawdę, no to wcale nie, nie kurwa drukarz pierdzielony. Nawet w Fifie korupcja. I to w finale Ligi Mistrzów.
No to tym bardziej. Doskonała symulacja piłki, nie? No.
Oj!
Jakim cudem on nie wcelował w piłkę?
Może to jest Ezil i Mazeza.
Nie, to Bojten. Tak i co zapisujesz? Numer? Randkę chcesz?
Aj, uderzył.
Za mocno, za mocno. Mm, do skrzydła to było podanie.
No nie wierzę.
No i nie wcelowałem, nie wcelowałem, nie wcelowałem. Gdzie mnie kopiesz?
Kurna, że Piszczek nie, nie wybiegał do tej piłki. No to karne.
Karne.
Po jednostronnym meczu.
Oj. Jakim jednostronny?
W pewnym momencie już byłem tak wściekły na tego pada i na tą Fifę, że
No wiem. Widać to było.
makabra.
No dobra, nic nie zmieniamy. Niech będzie.
Nic nie ma, nie ma, nie ma co kombinować.
I zaczynamy. Pierwszy Robben. Jak bardzo zrąbię to?
Aha. Nie wiem, jak ja, jak ja, jak ja bardzo wcześniej muszę trzymać to, żeby on się rzucił gdziekolwiek. Przypomnę fakt, że się rzucałem w inną stronę, no ale to już...
Aj. Nie w tą stronę.
Nie.
Ach, wybroniłeś.
Kurna, jak bardzo bym nie strzelał do tego, to kurna tak doleci.
Aż kurde.
A to ja strzelam. <laughs> Nie ma gola, ja pierdzielę! Ale świństwo. Matko, jakie karne ty!
No.
Kurde! O ja pierdzielę.
No i... Jest!
Ja pierdzielę, no masakra.
No ale karne niesamowite.
Niezłe.
No ciekawe, ciekawe. Ale takie karne na prawdziwym meczu finału to było coś, nie?
No.
Dobra, tak czy siak to była nasza symulacja bardzo nerwowego meczu, jak było widać. Mm. <laughs> Na twarz jak poleciał. Ta bramka, ta bramka, no to było...
Jeszcze od bramkarza i od poprzeczki.
Tak. <laughs> A ja bym się śmiał, gdyby przeleciała po odbiciu od ziemi nad bramką.
Tak, wróciła.
Tak, to z ustawianiem mojego zawodnika. No. Tak czy siak. Dzięki za mecz.
No dzięki.
Wam dzięki za oglądanie. Ze mną był Crizu.
Cześć.
No i ja. See ya.
Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!